O nie! Tego pisowskiego zakapiora obrzydliwego. Jak w ogóle człowieka można w nim odnajdować?
Co to ma być?
A jest napisane w drugiej księdze Hioba, werset jedenasty i dalej. Skoro jednak spojrzeli z daleka, nie mogli go poznać. No to podejdźmy bliżej i poznajmy się, szanowny panie Bronisławie. Bronisław Wildstein jest synem komunisty przedwojennego i antykomunistki, która pomagała byłym akowcom ukrywającym się po wojnie. Wildstein trzy razy zmieniał liceum przez swoje złe zachowanie. Współpracował z K O R, współtworzył N Z S. Uciekł za granicę po bijatyce z milicjantami w domu Jana Rokity. W okresie stanu wojennego stał się korespondentem Radia Wolna Europa. I właściwie te kilka zdań doskonale pokazuje, jak niejednoznacznym, niepokornym i w pewnym sensie szalonym człowiekiem jest Bronisław Wildstein. Pewnego dnia w połowie lat siedemdziesiątych Bronisław Wildstein został zatrzymany przez S B z dwoma przyjaciółmi, Stanisławem Pijasem i Lesławem Maleszką. Tylko jeden z nich zdradził pozostałych i doniósł o ich działalności. Był nim Lesław Maleszka. Lesław przyznał się kolegom do tej zdrady, ale nie wspomniał o jednym malutkim szczególiku. Takim malutkim, tyci, tyci, że został tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa i od tego momentu za pieniądze i z pikantnymi szczegółami opisywał życie prywatne, uczelniane, zawodowe swoich najbliższych przyjaciół. Pisał potem przez lata w Gazecie Wyborczej. Zresztą do jego ujawnienia doprowadził sam Bronisław Wildstein. Obejrzyjcie film Trzech Kumpli. Kto nie widział, obowiązkowa rzecz. Jest na YouTubie. siódmego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku znaleziono martwego Stanisława Pijasa. Biegły sądowy Zdzisław Marek stwierdził, że Stanisław Pyjas zmarł w wyniku upadku ze schodów. Bronisław Wildstein powiedział o Zdzisławie Marku, że ten ukrywa morderców. Pan Marek się wkurzył i postanowił pozwać Wildsteina. Sąd <laughs> przyznał rację Zdzisławowi Markowi. A w latach dziewięćdziesiątych odbyła się ciekawa rozmowa telefoniczna między dziennikarką a Zdzisławem Markiem, której Zdzisław Marek powiedział: ktoś Pyjasowi dał po mordzie, ale nie wiem kto.
Ale zapytacie, dlaczego twórca kultury, ten zakapior faszystowski, pisowski? A już mówię, z dwóch zasadniczych powodów. Pierwszy powód to ośmielam się powiedzieć, że pisał wspaniałe powieści. Sen wypływał z burzliwej wydzieliny nocy. Był lepki i pełen wykrzywionych twarzy. Wilczycki nieprzytomnie usiłował wydostać się na powierzchnię. Budził się długo, dopiero po pewnym czasie zauważył, że jest już dzień. Dla mnie książki Wildsteina to przede wszystkim soczysty i wyrazisty obraz, jaki układa się w głowie, ale także doskonała diagnoza jednostki, obrazu społeczeństwa albo okresu historycznego, którego dotyczy. Po drugie, Bronisław Wildstein to do tej pory najlepszy dyrektor w historii telewizji polskiej. Wildstein miał jedną złotą zasadę – oddzielać informację od komentarza. Wiadomości były stricte informacyjne. Nie wkurzały tendencyjnością i nasyceniem opiniami i tekstami wprost. Jak masz, głupi widzu, rozumieć tą sytuację, bo ty sam sobie nie dasz rady wyprowadzić z tego wniosków. Wildstein zawsze dbał o równą debatę w programach publicystycznych. Był nawet krytykowany za zbyt duży pluralizm. A najlepszy program kulturalny w historii telewizji polskiej, czyli Łoskot, prowadził buddysta, gej i prawicowiec. Dla mnie Bronisław Wildstein to człowiek niepokorny, waleczny i wspaniały w swoim szaleństwie. Tak niepoprawnych i interesujących osobowości jest dzisiaj za mało. Więc spieszmy się Wildsteina poznawać i doceniać.
Był pewien, jednak pewien wybór, to znaczy pewnego ładu moralnego. Oczekiwałem ładu moralnego, a nie musiałem tego tak nazywać, ale mój sprzeciw wobec systemu komunistycznego to, był, to była niezgoda na to koszmarne zakłamanie, ohydę, poniżanie, czyli takie elementarne zasady moralne. Ten brak głębszego wymiaru tego rzeczywistości mi doskwierał metafizycznego. To, to, to czułem, ten, ten brak, tą pustkę. Myślałem o sztukowaniu tego na różne sposoby. A z czasem zacząłem rozumieć, że to jest taki pośredni dowód na prawdę religii. No więc, więc a zresztą z czasem, no ja, ja coraz bardziej jestem religijnym <laughs> człowiekiem, więc to już jest inna sprawa.